Sprawdź wakacyjny obóz na Case Drop kropka E U. Weź udział w evencie i otwieraj niesamowite skrzynie eventowe. Pula nagród to aż pięćdziesiąt tysięcy złotych. Top trzy użytkowników, którzy zbiorą najwięcej waluty eventowej, otrzyma nagrody rzeczowe. Po raz pierwszy podczas wydarzenia odbędą się dwa specjalne giveawaye jednocześnie. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź najnowszy event.
Pa, i, i, i. Pa, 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 pa.
Palę B S, albo...
Flashuję wam do lewej, do lewej.
Palę. B S,
O kur... Porwało. Ale przynajmniej przyspieszyli.
Długa może być. Zostajmy... A, tu jest jeszcze z tyłu.
Ja patrzę plecy smoka.
No zostań Galek.
Nienawidzę tej gry, kurwa macie. Ja nie wiem, co ja, ja w ogóle nie wiem, co ja mi przyszło do głowy, żeby dać jakiś celowy challenge, jak ja bym wypierdolić tę grę z dysku. Przepraszam, uniosłem się troszeczkę niepotrzebnie.
I teraz.
No, ale to mówię, w weekend wstawałem dziesiąta, dziewiąta trzydzieści. Spoko. Ale, ale wczoraj, ale, ale wczoraj, ale, ale, wczoraj, ale wczoraj na streamie o godzinie, o, kurwa, co jest?
Ko, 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 Co jest?
Co jest?
Mateuszku?
Buffering jest robiony, ty.
Dolny, tak, ja w smoku siedzę.
Tak.
Środek wyszedł. Na środek wyszedł.
Nice, Jaro.
Nice.
Gala, super Jaro.
Odpuszczam. Flashuję ci, mogę B, flash.
Gala jeszcze czy nie? Czy leży gala?
Ale dobra, trzyma, Izak. Gala leży, jeszcze jeden. Ja mam. I proszę, C T, C T.
Super.
Po robocie, kurwa.
O.
Elegancko.
Od zera do bohatera.
Że niebezpieczna pozycja.
Nie no.
Ty, Saju, ty masz flasha, to, nie masz flasha, żeby do pitów skoczyć, ale dobra.
nie widzę. No jest smok, no.
Dla mnie ktoś...
Miałem fejka.
Co za smok?
Nie no kurwa, ja nic nie zrobię żadnej roboty, bo jestem kurwa chujowy.
Izak jest, no
Nice. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Obity jest na bramie.
Brama, spokojnie cofnął.
Poczekaj, poczekaj, palę go.
cztery na trzy przewaga. Nice, Jaro.
Brawo, bomba leży i ostatni był brama.
Tak.
Brama na double doorsach.
Spoko.
Nice, Jaro.
Super.
Lecimy!
Pakieta się utrzymałeś jak kot.
Co za...
Miałeś go, kurde już.
Jakim cudem on taką mi bombę daje? Wyszedł.
Ej, idźmy pod...
Ja na, kurde, ja na galę jest.
Kur! Chodźmy na galę do Izaka.
Paki nie wezmę, ty.
To co?
Nice, clear. Tak się kurwa to robi.
No i chuj, tak się to robi.
Co ty, Maty?
Nie wiem, nawet co się stało. Sunąłem się.
Proszę.
Słaby? Nie, no mam talerz na stole z jedzeniem, gra mnie w kurwie, a nie chce mi się w to grać.
Flashuję. Oni jadą chuj jak coś. Plecy. Jadą dalej. Puściłem mi do sobie.
Co ja coś zarotuję już.
Poda więcej, pali.
Kurwa mać! No.
Uważaj flash.
Pod odnogę.
Już tak mi rozwala psychę ta gra.
Nie wchodzą jak coś. I B teraz szedł.
No. Lecę na nożu przez trupę. Chłop na topie patrzy długą stóp.
Co się dzieje?
Michał Karwanek, pięć złotych.
Co słucham, Michałku?
dziesięć set za pięćset złotych?
Kurwa za pięć zrobię!
Co miałeś zabrać?
Biegła ty do mnie. Jest długa.
Ona pikuje?
Ta, jest tu. Piknij ją, piknij ją.
Nice, brawo.
Co?
Oni do B muszę iść.
Paweł, co ty zrobiłeś?
B wychodzi jeden. Smoka przerzucił, dwóch B.
No, dawaj go. Leży. Przyspieszmy teraz. Dolny może być.
Dolny jest.
O, ja mida sobie wychodzę. Mid leży.
Z gali zaskoczył mid, mid, plecy.
Trupa jest.
Plecy, mid i trup.
Oj.